Kiedy ostatni raz obejrzałeś film, który nie tylko bawi, lecz także skłania do głębszej refleksji nad samym sobą i otaczającą rzeczywistością? Birdman to jeden z takich filmów, który zaskakuje swoimi niekonwencjonalnymi zabiegami artystycznymi oraz głęboką fabułą. Ten amerykański komediodramat, który powstał w roku 2014, został stworzony przez utalentowanego reżysera Alejandro González Iñárritu. W krótkim czasie zdobył on ogromne uznanie, otrzymując aż 4 Oscary na 87. ceremonii wręczenia nagród Amerykańskiej Akademii Filmowej. Film został wyróżniony w prestiżowych kategoriach, takich jak najlepszy film, najlepszy reżyser, najlepszy oryginalny scenariusz oraz najlepsze zdjęcia. Do jego opowieści wpleciona jest historia aktora, który niegdyś był ikoną wielkiego ekranu, znanym z kultowych ról superbohatera. Ten zapomniany twórca zmaga się z wewnętrznymi demonami, starając się na nowo zdobyć uznanie, szacunek rodziny oraz okruszki dawnej chwały. W ramach swojej odnowionej kariery postanawia zrealizować ambitną produkcję teatralną na Broadwayu, w której przystąpi do adaptacji swojego własnego dzieła. W obsadzie Birdmana możemy dostrzec wiele znanych i lubianych twarzy. Francja zakochała się w produkcjach takich jak ta i chętnie korzysta z abonamentów serwisów streamingowych, mimo że często nie zdaje sobie sprawy, że tego rodzaju klasyki, jak Birdman, mogą być dostępne online bez dodatkowych opłat. Okazuje się, że w dzisiejszych czasach możliwe jest bezpłatne obejrzenie tej produkcji, co czynią liczni widzowie. Birdman dostępny jest w płatnych abonamentach na platformach takich jak Netflix oraz CDA Premium. Co więcej, można go również znaleźć bezpłatnie na serwisie Rakuten TV, co czyni go jeszcze bardziej dostępnym dla szerszej publiczności. Oczywiście, nie jest to jedyna produkcja, którą można zobaczyć bez dodatkowych opłat w tym portalu. Rabatowane są tam także inne znakomite filmy, takie jak Fight Club, Redbad czy Wyścig z czasem, a także wiele innych, które pozostaną w pamięci widzów na długo. Pisząc o polskiej wersji filmu Birdman, warto spojrzeć na jego znaczenie w kontekście współczesnej kinematografii. Ten film nie tylko uwodzi swoją formą, ale również zmusza do namysłu nad samym sobą oraz nieuchronnym upływem czasu. Zachęcamy do obejrzenia tej produkcji, w końcu każdy z nas ma swoją historię do opowiedzenia i być może w Birdmanie odnajdziemy coś więcej niż tylko rozrywkę.